Pytanie przy tej historii nie brzmi, czy państwo polskie przyczyniło się do ogromnej tragedii, tylko w jakim zakresie się przyczyniło. Przyszliśmy ci zrobić samobójstwo. Jednak ustalenie tego, co tak naprawdę się wydarzyło, nie jest takie proste, bo jak się przekonacie z tego materiału, państwo nie kwapi się, aby tę historię wyjaśnić. Choć określenie nie kwapi, nie oddaje tak naprawdę próby tuszowania tego, co zrobiono Łukaszowi Dragańskiemu. Wydano na niego wyrok do żywocia bez sądu, bez możliwości odwołania. Wyrok na niego i jego bliskich, a postacią najbardziej mroczną w tej historii wydaje się człowiek, który powinien strzec porządku publicznego, na którego może trafić każdy z nas. Prokurator Roman Pietrzak, który w pogoni za sukcesem potrafi zrobić wiele również złego. Pamiętaj, jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi materiałami, naciśnij przycisk subskrybuj, a dzwonek znajdujący się obok pomoże Ci spersonalizować powiadomienia. Zachęcam również do dołączenia na naszą facebookową grupę Zbrodnie Kara oraz Instagram Zbrodnie Kara. Tymczasem zaczynajmy dramatyczną historię Łukasza Dragańskiego. Częstochowa to tutaj 23 czerwca 1977 roku przyszedł na świat Łukasz Dragański. To około 200 tysięczne miasto jest drugim po Katowicach największym na Śląsku. Znane przede wszystkim dzięki klasztorowi Paulinów na Jasnej Górze oraz obrazowi Matki Boskiej Częstochowskiej, której katolicy przypisują wiele cudów. Jasna Góra jest również najpopularniejszym kierunkiem pielgrzymów, a imponująca architektura klasztoru jest nie lada atrakcją dla turystów. Łukasz Dragański jest jedynakiem. Od początku był ocznie w głowie swoich rodziców. Jego mama, pani Bożena, 40 lat swojego życia zawodowego poświęciła pomagając innym, była pielęgniarką na oddziale neurologii oraz na Sorze. Ta praca bez dwóch zdań była dla niej ważna, sama wspomina, że gdyby nie ta historia, nadal by wykonywała ten zawód. Niestety, z powodu wymagającej ciągłej opieki nad synem w stanie paliatywnym, zmuszona była przejść na emeryturę. Kiedy z nią rozmawiałem i pytałem o tę pracę, to wyraźnie zmieniał jej się nastrój. Mówiła o pracy chętnie i entuzjastycznie, z pasją w głosie. To jej ogromne doświadczenie. Później zestawię z pewnymi faktami odnośnie samej historii, ale do tego jeszcze wrócimy. Warto jednak zapamiętać, czym pani Bożena się zajmowała i jak ogromne doświadczenie w tym miała. Ojciec Łukasza, pan Leszek z kolei pracował jako technik budowlany. On również jest na emeryturze, również jego życie jest podporządkowane pod opiekę nad synem. To, co zrobiono Łukaszowi, to nie tylko wyrok na niego, ale również na jego bliskich. Łukasz uczył się dość dobrze, ukończył liceum ekonomiczne. Rodzice namawiali go na kontynuowanie edukacji, jednak on chciał się samodzielnić. Rozpoczął więc życie zawodowe, zatrudniając się w firmie ojca kolegi ze szkoły w branży budowlanej, dokładnie zajmując się wykańczaniem wnętrz. Jego pasją były motocykle, kochał również czarny sport, nawet próbował dostać się do lokalnego klubu żużlowego, czyli częstochowskiego włókniarza, niestety nie udało mu się to. Mając 29 lat żeni się, a jego żona zachodzi w ciążę, która okazuje się bliźniacza. Dla bliskich łukasza i niego samego to z pewnością były szczęśliwe chwile, zwłaszcza kiedy okazało się, że bliźnięta to chłopiec i dziewczynka. Niestety sielanka została brutalnie przerwana, nim na dobre się rozpoczęła. Żona Łukasza w 26 tygodniu, więc pod koniec 6 miesiąca ciąży, dostaje bóli porodowych. Zabrana do szpitala rodzi ekstremalnie wcześnie, a lekarze rozpoczynają walkę o życie dzieci, która dla dziewczynki okazuje się przegrana po 12 dniach. Chłopiec przeżył, ale nie bez szwanku i do dziś z tego powodu ma ogromne problemy zdrowotne. Para po wszystkich turbulencjach próbowała żyć wspólnie dalej, niestety. Po 10 latach małżeństwo Łukasza rozpada się, a mężczyzna wraca do rodziców. Nadal uczestniczy w wychowaniu syna, płaci alimenty, widuje się z potomkiem, spędzają razem czas, jeżdżą wspólnie na wyjazdy. Co ważne w tej historii, Łukasz jest osobą niekaraną. Nigdy nie miał problemów z nielegalnymi substancjami. Nigdy rodzice nie widzieli takowych przy nim, nigdy go nie widzieli pod wpływem takich substancji. A wspominałem, że mama Łukasza jest pielęgniarką z aż 40-letnim stażem i oglądanie osób pod wpływem różnych środków było jej codziennością dosłownie codziennością. Trudno więc, gdyby nie zauważyła niczego przez tyle lat. Nigdy również państwo dragańscy nie mieli nic wspólnego z wymiarem sprawiedliwości. Do ich domu nie przyjeżdżała policja. To była zwyczajna rodzina, uczciwie pracujący Polacy, z troskami i radościami dnia codziennego. Wszystko zmienia się w mroźny styczniowy poranek 2020 roku. W kilku częstochowskich domach o godzinie 6 rano rozlega się głośne pukanie do drzwi i towarzyszące temu krzyki otwierać policja. Jednym z domów jest dom rodziny Dragańskich. Pani Bożena jest już na nogach, ponieważ ma poranną zmianę w szpitalu. Kobieta myśli, że pewnie doszło do jakiejś pomyłki. Nigdy przecież w ich domu nie interweniowała policja. Pan Leszek i Łukasz jeszcze wtedy spali. Okazało się, że najście policji nie było pomyłką, a na pytanie pani Bożeny co się dzieje, policjanci odpowiadają, że przyszli po Łukasza. Funkcjonariusze idą do pokoju mężczyzny, budzą go, a następnie nakazują się ubrać. Później rozpoczyna się przeszukanie. Dom zostaje wywrócony do góry nogami, ubrania powyrzucane z szaf, meble odsunięte, a ich zawartość ląduje na podłodze. Mundurowi niczego nielegalnego nie znajdują. Łukaszowi zostają założone kajdanki i zostaje zatrzymany. Po raz ostatni na własnych nogach opuszcza rodzinny dom. Okazuje się, że policjanci szukali narkotyków. Rodzice Łukasza są w szoku. Pani Bożena próbuje się czegokolwiek dowiedzieć i pyta, że skoro nic nie znaleźli, to dlaczego zabierają syna? Pada chłodna odpowiedź. Niech pani pyta prokuratora. My wykonujemy tylko polecenia. Rodzicom udaje się tego dnia tylko dowiedzieć, że oprócz Łukasza tego poranka zostały zatrzymane także inne osoby. Łukasz trafia najpierw do aresztu śledczego w Mysłowicach, a później do zakładu karnego w Raciborzu, gdzie wydarzy się cała tragedia. Następnego dnia po całym nalocie rodzice Łukasza jadą do prokuratury krajowej w Katowicach, chcą porozmawiać z prokuratorem Pietrzakiem, który wydał nakaz zatrzymania mężczyzny. Jak wspominałem, państwo dragańscy po raz pierwszy w swoim życiu mają do czynienia z policją i prokuraturą i nie wiedzą sami od czego zacząć. To zwykli ludzie, nie zaznajomieni z mandrami wymiaru sprawiedliwości. Dotarcie do Pietrzaka, więc zajmuje im trochę czasu, a kiedy w końcu udaje im się do niego dotrzeć, ten mówi tylko, że Łukasz jest aresztowany i że chodzi o narkotyki. W późniejszym już czasie dowiadują się, że prokuratura ustaliła, iż Łukasz ma być członkiem zorganizowanej grupy przestępczej, która zajmuje się produkcją, przemytem oraz wprowadzeniem do obrotu znacznych ilości psychotropów i narkotyków. Pani Bożena w artykule polityki autorstwa Karoliny Kaczorowskiej mówiła i w nam w rozmowie to samo też zresztą potwierdziła. Podobno Łukasz sprzedał narkotyków za pół miliona złotych, podobno plantacje miał u nas w ogródku. To ja się pytam, gdzie są te setki tysięcy, te miliony. Przecież my za niego płaciliśmy alimenty, kredyt za mieszkanie. Po rozwodzie przeprowadził się do nas, łapał różne prace. Dwa lata temu miał bar, kawa, kola, piwo, kebab, ale jak się zimno zrobiło, to bar padł i poszedł na zastępstwo do sterylizatorni w szpitalu, w którym pracuje, tu w Częstochowie. Jak zastępstwo się skończyło, to był bezrobotny, a potem do zatrzymania zdążył dwa miesiące przepracować na śmieciówce przy hucie szkła. Trzeba też przyznać, że byłaby to niecodzienna sytuacja, gdyby ponad 40-letni rozwodnik, nigdy nie karany, zajął się handlem nielegalnymi środkami na taką skalę. Zwłaszcza, że jak wspominałem, przez całe swoje życie nie miał nic wspólnego z takimi środkami i z racji zawodu swojej mamy trudno byłoby mu to ukryć. Pierwsze widzenie z synem, które odbyło się po 15 dniach, było dla matki kompletnym szokiem. Kobieta była przerażona warunkami panującymi w zakładzie. Nigdy wcześniej nie widziała takiego miejsca od środka. Samo widzenie odbyło się w. Piwnicy. Generalnie warunki były bardzo złe. Nie pozwolono również zbliżyć się pani Bożenie do Łukasza. Sam mężczyzna zdążył już bardzo wychudnąć, a jego pierwsze słowa miały brzmieć: Boże, mamo, jaki ja jestem głodny. Mówi też, że nie ma pojęcia, dlaczego go tutaj trzymają, że żądają, żeby się przyznał, ale on nie ma do czego. Widzenie trwa krótko, pani Bożena nie pamięta nawet, jak tamtego dnia wróciła do domu. Była roztrzęsiona i załamana. Później zaczyna się pandemia, widzenia są najpierw utrudnione, wreszcie całkowicie wstrzymane. Mimo silnych prób kobiecie nie udaje się spotkać z synem. Jedyną formą kontaktu są rozmowy telefoniczne. Bliscy Łukasza spędzają każdą chwilę w domu, bo przecież ich syn może zadzwonić, a oni nie chcą przeoczyć okazji, aby zamienić z nim kilka słów. Te rozmowy są niepokojące. Łukasz mówi, że spędzi w więzieniu 3 lata, a później że 5. Wreszcie ostatnim razem mówi Będę tu siedział tak długo, aż nie podpiszę prokuratorowi, że coś widziałem. Tak mijają kolejne miesiące. Pani Dragańska dowiaduje się o kolejnym przesłuchaniu Łukasza i na nie jedzie, żeby choć na chwilkę zobaczyć syna. Widzę Łukasza zakutego od góry do dołu, jak najgorszy morderca. Był w asyście dwóch policjantów więziennych. Sercaż boli, wspomina pani Bożena. Przesłuchanie trwa 10 minut i syn mówi matce. Widziałem coś, czego nie powinienem był w życiu zobaczyć, dlatego ja z tego więzienia już nigdy nie wyjdę. Błagam, opiekujcie się moim synem. Gdy jeszcze wychodził, zdążył krzyknąć: Uciekajcie z ojcem z domu. To ich ostatnia rozmowa, to jego ostatnie słowa do matki. Oczywiście kobieta jest w kompletnym szoku. Policjanci asystujący Łukaszowi słyszą całą rozmowę. Ja ich zapytałam: Czy mój syn w tym więzieniu jest bezpieczny?. Jeden z nich mi odpowiedział: Dopóki jest z nami, to tak, a później to ja nie wiem, mówi mama Łukasza. Kilka dni później pani Bożena spotyka mecenasa, który był przy przesłuchaniu jej syna. Widzi go pierwszy raz w życiu. Przyjechał w zastępstwie za jej adwokata, mecenasa Orzołka. Mówi kobiecie: Nie wiem, dlaczego syn tak bardzo się o panią boi. Wynika z tego, że Łukasz w obecności adwokata musiał wspominać prokuratorowi Romanowi Pietrzakowi o swoich obawach. To dość oczywisty wniosek. Prokurator jednak nie zrobił nic z tą informacją. Mama Łukasza wspomina. W więzieniu musieli mu grozić, że jak coś powie to mu zabiją matkę, ojca albo syna. I jestem tego pewna. Co tak naprawdę mogło się wydarzyć? To teoria. Mocna, ale teoria. Łukasz najprawdopodobniej, będąc jeszcze na wolności, był świadkiem morderstwa lub usiłowania morderstwa przy pomocy noża. Zwierzył się z tego dwóm swoim kolegom, a jeden z nich w późniejszym czasie został zatrzymany i oskarżony o handel oraz przemyt narkotyków, za co miał grozić mu duży wyrok. Aby siebie ratować, poszedł na układ z prokuraturą, zostając tzw. 60, czyli małym świadkiem koronnym i wplątując w aferę narkotykową Łukasza Dragańskiego i inne osoby, które styczniowego poranka 2020 roku zostały zatrzymane, a przede wszystkim mówiąc prokuratorowi, że Łukasz był świadkiem poważnego przestępstwa, właśnie z użyciem noża. Pocztą pantoflową w więzieniu informacja ta dotarła do sprawcy lub jego wspólników, którzy od tamtej chwili zaczęli zastraszać dragańskiego. Zwłaszcza, że domniemanym sprawcą przestępstwa które widział Łukasz, a którego nie powinien był zobaczyć, był niejaki królik. Królik to legenda trybun Rakowa Częstochowa, osoba, która miała być wysoko postawiona w tamtejszych strukturach, a przede wszystkim recedywista. Istnieje też duże prawdopodobieństwo, że arsz Łukasza był przedłużany, bo chodziło właśnie o to, by mężczyznę złamać. Nazywa się to aresztem wydobywczym. Definicja z Wikipedii brzmi. Areszt wydobywczy, potoczne określenie tymczasowego aresztowania, wielokrotnie przedłużanego w celu uzyskania od aresztowanego zeznań przyznania się do postawionych zarzutów lub obciążających inne osoby. Nazywa się tak przypadki, kiedy prokuraturze udaje się przekonać sądu do tego, by z powodu np. komplikacji sprawy, o którą podejrzana jest osoba aresztowana, wielokrotnie, nawet kilkunastokrotnie przedłużać tymczasowe aresztowanie. Mama Łukasza mówi: Zatrzymali Łukasza, żeby ten się przyznał i powiedział o zabójstwie, którego miał być świadkiem i obciążyć swoimi zeznaniami królika, który był liderem Kiboli. Taka jest nasza teza. Jest to o tyle prawdopodobne, że za całą historią stoi prokurator Roman Pietrzak. Roman Pietrzak zasłynął w ogólnopolskich mediach, kiedy z pomówienia gangstera wsadził niewinnego przedsiębiorcę Krzysztofa Stańkę na 27 miesięcy do aresztu. Według gangstera, przedsiębiorca w swoim ośrodku w Turawie wyprodukował 200 kg amfetaminy, którą później trzymał na wyspie na jeziorze Turawskim. Problem, że ani nie znaleziono narkotyków w ośrodku, ani śladów po nich, ani nie znaleziono wyspy na jeziorze Turawskim, bo taka wyspa nawet nie istniała. Widocznie weryfikacja tego przez 27 miesięcy przerosła pana Pietrzaka. Okazało się też, że skruszony gangster miał szantażować przedsiębiorców, że jeżeli nie zapłacą, to ich pomówi. No i Pietrzak dawał temu bezgraniczną wręcz wiarę, przedłużając choćby stańce areszt do wspomnianych 27 miesięcy. Później kolejne instancje uniewinniały przedsiębiorcę, a on sam uzyskał 800 tysięcy złotych zadośćuczynienia, co na tamten czas był rekordową kwotą. To nie wszystko, bo swojemu świadkowi Pietrzak wydał zgodę na paszport, a ten ostatecznie dzięki temu wyjechał do Kanady w trakcie procesów i najprawdopodobniej upozorował swoją śmierć oraz kremację. Generalnie na podstawie zeznań tego świadka, który miał pseudonim gruby, wszczęto 330 spraw. Sam zainteresowany mówił w wywiadach, kiedy się ukrywał za granicą, że on opowiada różne rzeczy, a prokurator bierze z tego, co chce. Czy Roman Pietrzak poniósł kiedyś konsekwencje za rażącą niekompetencję i niszczenia ludziom życia, bo oczywiście przedsiębiorca nie był jedynym poszkodowanym, był na przykład naczelnik Skarbówki pomówiony przez tego samego świadka o korupcję i urzędnik przesiedział w areszcie 14 miesięcy. Oczywiście, że Pietrzak nie tylko nie poniósł konsekwencji, ale w nagrodę za swoje osiągnięcia prokurator w dniu 4 kwietnia 2016 roku został powołany do wykonywania czynności służbowych w wydziałach zamiejscowych Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej. Choć ta nominacja była bardziej polityczna i dotyczyła zmian w prokuraturze, które przeprowadzał Zbigniew Ziobro zmieniając ludzi poprzedniej władzy na swoich ludzi. W każdym razie prokurator Pietrzak bardzo zdecydowanie jest jedną z tych osób z wymiaru sprawiedliwości, która z artykułu 60 kodeksu karnego zrobiła sobie poletko do nabijania statystyk kosztem nawet ludzkiego życia. Podsumowując jeszcze raz, to jest hipoteza, ale dość logiczna i na podstawie konkretnych przesłanek. Łukasz Dragański jest świadkiem jak królik dziga kogoś nożem. Zwierza się z tego dwóm kolegom. Jednym z nich jest Robert Mpseł do nim jogi. Panowie znają się od dzieciństwa. Jogi zajmuje się handlem nielegalnymi substancjami i wpada. W zamian za swoją wolność idzie na współpracę z pietrzakiem i pomawia lub obciąża grupę osób, wśród nich jest dragański. Istnieją też realne przesłanki, że Robert już wcześniej współpracował z wymiarem sprawiedliwości. Jogi jednak mówi Pietrzakowi nie tylko, że Dragański hodował w ogródku mamy konopie, ale też, że widział jak królik dźga kogoś nożem. Pietrzak chce wsadzić królika, więc mimo braku dowodów trzyma Dragańskiego w areszcie i straszy wieloletnią odsiadką. Dragański jest przerażony, nigdy nie miał do czynienia z wymiarem sprawiedliwości. Przestępcy też w tym czasie dowiadują się jaką wiedzą dysponuje Łukasz. Być może od Jogiego, a może od samego prokuratora. Wiedza ta dociera do królika lub jego ludzi. Ci zaczynają zastraszać Łukasza, że Zrobią krzywdę jemu lub jego bliskim. Być może, że ma sobie zrobić krzywdę, bo coś się stanie jego bliskim. Łukasz coś zeznaje, do czegoś się przyznaje, ale nie wiemy jeszcze do czego i do tego jeszcze wrócimy, bo to, że nie wiemy, to element mataczenia wymiaru sprawiedliwości. 3 lipca 2020 roku. Jest piątek, Łukasz był osadzony w celi numer 314. Cele to Łukasz dzielił z innym osadzonym. O godzinie 8.27 oddziałowej otwiera wspomnianą celę, aby Łukasz wraz z drugim mężczyzną weszli na spacerniak. Łukasz, który zawsze chętnie wychodził, tego ranka odmawia. Mówi według strażnika więziennego, że nie ma ochoty iść. Drugim dziwnym, niecodziennym zdarzeniem tego poranka jest fakt, że Łukasz odbiera gazetę, czego miał nigdy nie robić. W takiej gazecie można dostarczyć komuś na przykład kartkę, ale to oczywiście tylko hipoteza. Dragański zostaje sam w celi, która co ważne nie jest monitorowana. Jeśli prokurator Pietrzak, jak wspominałem, miał informację o zastraszaniu, to jest to skrajne zaniedbanie, a może celowe działanie. Po około 15 minutach drzwi celi zostają ponownie otwarte. Oddziałowy znajduje Łukasza leżącego na podłodze ze sznurowadłem owiniętym wokół szyi. Pętla jest przymocowana do ramy zabudowy kącika sanitarnego. Strażnik natychmiast alarmuje o zajściu, rozpoczyna też reanimację. Do akcji dołącza więzienny lekarz i z wykorzystaniem defibrylatora udaje się przywrócić samodzielne oddychanie. Później, podczas przeszukania celi, klawisze odnajdują kartkę z notatkami Łukasza, gdzie jest napisane: Jak bardzo kocha bliskich i przeprasza za wszystkie nieprzyjemności. Oczywiście te zapiski zostają uznane w śledztwie za list pożegnalny. Drugi osadzony zeznał jednak, że nie widział wcześniej żadnych notatek i nie zauważył jakichkolwiek oznak tego ranka, które mogłyby wskazywać, że Łukasz targnie się na swoje życie. Dragański trafia na ojom rybnickiego szpitala, jest piątek. Rodzice dowiadują się o całej historii późnym popołudniem 7 lipca, czyli dopiero we wtorek. Dlaczego po tylu dniach, skoro są jasne procedury odnośnie informowania bliskich? Rodzice powinni dowiedzieć się o wszystkim jeszcze tego samego dnia, czyli w piątek. Przecież Łukasz mieszkał z nimi, ustalenie adresu nie stanowiło problemu, jak również numeru telefonu. Można tylko się domyślić, dlaczego tak zlekano i komu to mogło służyć. To był jednak dopiero początek mataczenia. Łukasz w szpitalu walcząc o życie był przykuty do łóżka, pilnowany cały czas przez dwóch policjantów. Problem tylko, że mężczyzna był w tragicznym stanie, nieprzytomny, z fatalnymi rokowaniami, umierający. Dopiero interwencja jednego z lekarzy sprawiła, że go rozkuto. Po prostu nakazał mundurowym zdjąć kajdanki jeszcze wtedy aresztanta. Jeszcze wtedy, bo równocześnie z powiadomieniem we wtorek adwokata rodziny o całym zajściu, Pietrzak uchylił Łukaszowi tymczasowy areszt. Tutaj zaznaczę, że Pietrzak, przekazując mecenasowi informację o zdarzeniu z celi, poprosił prawnika, aby ten nie informował rodziny. Rozumiecie coś takiego? Ja też nie. Łukasz nigdy nie odzyskał i nigdy nie odzyska zdrowia. Jest w stanie paliatywnym, czyli wymagającym całodobowej opieki. Jego mózg jest uszkodzony niedotlenieniem i na 99% nie odzyska jakiejkolwiek sprawności. Nazywając jego stan niezbyt ładnym określeniem, trzeba powiedzieć, że Łukasz jest warzywem. Nie ma z nim kontaktu, oddychać pomaga mu maszyna, je przez rurkę i to, jak wspominałem, nigdy się nie zmieni. W pewien styczniowy poranek policja z pomówienia przyszła zatrzymać zdrowego mężczyznę. W pewien lipcowy poranek stał się warzywem w pustej celi. Czy na pewno pustej? Tego pewnie nigdy się nie dowiemy. Policjanci, którzy słyszeli podczas ostatniego przesłuchania co mówi Łukasz do mamy, że on nie wyjdzie stąd żywy i żeby rodzice uciekali, twierdzą dzisiaj, że nie pamiętają tego. Mecenas w zastępstwie, który był wtedy na przesłuchaniu, też mówi, że nie pamięta czy Łukasz rozmawiał z matką. Oczywiście śledztwo zostaje szybko umorzone. Prokuratura uznaje, że doszło do próby samobójczej. Jednak tutaj historia się nie kończy. 29 lipca 2020 roku zakład karny wysyła pismo do Łukasza, że może odebrać swoje rzeczy osobiste, a jeśli tego nie zrobi, to zostaną przekazane na rzecz skarbu państwa, w tym także środki pieniężne w kwocie ponad 3000 złotych. Czas na to został wyznaczony do 29 lipca 2023 roku. Pismo wysłano do tego samego Łukasza Dragańskiego, który właśnie z ich więzienia wyjechał walczyć o życie na Ojo. W każdym razie pani Bożena w końcu pojechała do Raci Boża pod koniec 2022 roku odebrać te rzeczy. Zwlekała, bo było to trudne, traumatyczne przeżycie. Wreszcie w domu w kołnierzu kurtki odebranej z więzienia rodzice znaleźli zawiniętą, ukrytą kartkę. Tę samą kartkę, którą widzicie właśnie na ekranie, tę, na której jest napisane wyciętymi literami. Dragański, jesteś pod stałym nadzorem, szkodniku. Siadamy wraz z mężem i myślimy. Dochodzimy do wniosku, że ten anonim Łukasz musiał dostać już od kogoś w więzieniu, dlatego tak dobrze go ukrył, wiedząc, że grozi mu niebezpieczeństwo. Chciał zostawić jakiś dowód, może i było więcej tych anonimów, ale tego zapewne nie dowiemy się już nigdy. Jesteśmy przekonani i mówimy to z całą odpowiedzialnością, że jeśli Łukasz sam próbował odebrać sobie życie, to tylko dlatego, że został do tego przez kogoś zmuszony, a także, żeby chronić swoje dziecko i nas, mówi Bożena Dragańska. Trudno też o bardziej namacalny dowód, że Łukasz był w realnym niebezpieczeństwie. Z tego powodu rodzice wciąż wnioskują, aby śledczy przyjrzeli się sprawie ich syna jeszcze raz, aby wszczęto jeszcze raz umorzone dwa razy postępowanie w związku z nowymi dowodami i okolicznościami. Nie chcą jednak, aby sprawę prowadziła prokuratura w Raciborzu czy Katowicach. Nie wierzą w ich rzetelność ani w to, co ustalili do tej pory. Nie mają już najmniejszego grama zaufania do tych ludzi. Wymiar sprawiedliwości robi jednak wszystko, żeby sprawę utrudnić. Obecny adwokat i pełnomocnik rodziny Wojciech Kasprzyk, pomimo kilkukrotnego składania wniosków o wgląd do akt sprawy narkotykowej i domniemanego samobójstwa Łukasza, spotyka się z kolejnymi odmowami ze strony prokuratora Pietrzaka. Kiedy z kolei wreszcie adwokat rodziny dostał zgodę na wgląd do akt, to z zastrzeżeniem, że nie może wykonać fotokopii. Tutaj zaznaczę, że odmowa wykonania fotokopii nie oznacza odmowy przepisania tych akt ręcznie. Rozumiecie? Prokurator Pietrzak zamyka w ten sposób możliwość skutecznej obrony, bo tak na dobrą sprawę Wojciech Kasprzyk musiałby siedzieć całymi dniami, przepisując akta ręcznie, by później się do nich odnosić we wnioskach. Przecież nie jest w stanie zapamiętać informacji z 19 tomów to nierealne. Mamy 2024 rok. Jaką różnicę robi prokuraturze, czy ktoś zrobi notatki czy zdjęcia? Dodam, że fotografowanie akt jest zupełnie normalną rzeczą. Tutaj chodzi tylko i wyłącznie o bezczelne i rażące utrudnianie rodzinie dojścia do prawdy. Nic więcej. Dodam, że proceduralnie wszelkie możliwości odwoływania od decyzji są utrudniane i przeciągane. Prokuratura robi wszystko co w jej mocy. Może gdyby włożyli choć połowę tego wysiłku w wyjaśnienie, co się stało Łukaszowi, co wkładają w rzucanie kłód pod nogi rodzinie, to dzisiaj byśmy o tej historii nie rozmawiali. Dlatego bliscy, którzy powinni być stroną w tej sprawie razem z mecenasem Kasprzykiem, mają związane ręce. Nic nie mogą zrobić, absolutnie nie wiedzą, co się wydarzyło ani w sprawie o narkotyki, ani co się działo z mężczyzną w więzieniu. To, że Łukasz miał widzieć poważne przestępstwo popełnione przez królika, wiadomo od drugiego kolegi, któremu się zwierzyć miał ich syn. Rodzice mają też informację, że pod naporem Pietrzaka Łukasz miał się do czegoś przyznać, ale do czego tego nie wiemy. Jaki cel przeciągania sprawy może mieć prokuratura? Rodzice Łukasza mają dziś około 70 lat. Jeśli ich zabraknie, to sprawa umrze, bo przecież nikt już nie będzie walczył o prawdę. Są coraz starsi, mają coraz mniej siły, a opieka nad synem nie jest ani trochę łatwiejsza. Czas po prostu gra na korzyść wymiaru sprawiedliwości. Gra bezwzględnie. Anonim znaleziony w kurtce nie został jeszcze przekazany prokuraturze, został za to poddany badaniom kryminalistycznym. Celem jest ostateczne ustalenie, kto i dlaczego go napisał oraz przekazał, jeśli w ogóle to będzie możliwe. Pani Bożena Dragańska mówi, nie wiem, dlaczego policjanci, którzy słyszeli moją ostatnią rozmowę z synem, nigdzie tego nie zgłosili. Przecież to było ewidentne, że coś jest nie tak. Powinien mieć celę monitorowaną przez cały dzień, mieć psychologa lub psychiatrę. Nie wiemy, być może Łukasz miał jakieś rozmowy z psychologiem więziennym, ale ze strony prokuratury w Raciborzu jest robione dosłownie wszystko, żebyśmy do tych akt nie dotarli. Całe życie byliśmy uczciwymi obywatelami tego kraju. Teraz jesteśmy pozostawieni sami sobie. Raz w tygodniu przychodzi pielęgniarka na jedną godzinę i dwa razy w tygodniu rehabilitant. Leki, pieluchy, lekarze, specjalistów opłacamy sami, a są to ogromne koszta. Łukasz to nasz jedyny ukochany syn, aż strach pomyśleć, co się z nim stanie, jeśli nas zabraknie, a my młodzi już nie jesteśmy. Niestety zachowanie się wobec nas prokuratora Pietrzaka tylko upewnia nas, że zatrzymanie Łukasza opierało się tylko na zeznaniach jednej osoby i była to tak zwana sześćdziesiątka i to jest słaby i żałosny materiał dowodowy. Obowiązkiem organów ścigania jest zweryfikowanie takiej informacji w innych, niezależnych źródłach. Jeśli takiej weryfikacji nie ma, to mamy do czynienia z aresztem wydobywczym i takim właśnie objęty był nasz syn. Poza tym wracając do opieki psychologicznej w więzieniu, to każdy osadzony ma takie rozmowy z psychologiem i Łukasz też musiał mieć. Jeśli psycholog zapisał, że Łukasz obawia się o swoje życie, źle się czuje albo ma myśli samobójcze, to zakład karny powinien był mu zapewnić bezpieczeństwo i dać do monitorowanej celi. Cela numer 314, w której przebywał Łukasz, nie była monitorowana. Jeśli w sprawie pojawią się jakieś nowe informacje, na pewno Wam przekażę. Tymczasem do zobaczenia w kolejnych materiałach.